Witam w pierwszym filmiku na moim kanale. W nim chciałbym zaprezentować wam grę, w większości wam zapewne już znaną, o nazwie Minecraft. Minecraft to jest gra z rodzaju sandbox, w której można robić, co się żywnie podoba. W każdym generowanym świecie jest on losowy. Mogą się wygenerować pustynie, ośnieżone ogromne góry, czy też sawanny, albo lasy. Zależy od kaprysu generatora. Można w nim robić, co się żywnie podoba, ale pierwszą rzeczą, którą warto zrobić, jest zapewnienie sobie schronienia, gdyż w nocy pojawiają się potwory, które chcą nas zabić, więc lepiej się ukryć przed nimi na czas nocy. Więc pierwsze, co warto zrobić, to zebrać trochę drewna. Tam widzę trochę drzew. Leć. No, dość mało tych drzew. Ale jakoś damy radę. Na początku drewno trzeba zebrać ręką. Potem można stworzyć z drewna siekierkę, która przyspiesza ten proces. No a na razie musimy się zadowolić tym, co mamy. Myślę, że jeszcze zniszczymy tamto. I nam wystarczy to, przynajmniej na teraz. Dobrze. Teraz musimy pomyśleć, gdzie warto zrobić naszą kryjówkę. Na razie nie widzę potrzeby tworzenia jakiegoś ogromnego domu, wieżowca czy innego bajeru, tylko po prostu wykopać sobie gdzieś w ścianie mieszkanko, wykuć sobie. Myślę, że tu będzie dobrze. Muszę tam zejść.
Dobrze. Teraz co trzeba zrobić? Gdy otworzymy ekwipunek klawiszem E, możemy wsadzić surowe klocki drewna tutaj. Pojawia się nam możliwość przerobienia go na deski. Klikając lewym zbieramy wszystko, kładziemy w ekwipunku. Teraz, gdy położymy 4 deski, o tak, pojawia nam się crafting table. W nim będziemy robić wszystkie nasze narzędzia i inne przedmioty pomagające nam żyć w tym świecie. Prawym przyciskiem do niego wchodzimy, przerabiamy deski na patyki, o tak. I gdy mamy już patyków, ustawiamy je w ten sposób i możemy zrobić nasz pierwszy drewniany kilof, którym wykujemy nasz domek w skale. Możemy sobie jeszcze zrobić łopatę, którą pozbędziemy się szybko ziemi i innych sypkich materiałów. Zbierzmy ten crafting table i możemy wykuć sobie nasze mieszkanie. Jak widzicie, w świat Minecrafta można w pełnym stopniu ingerować i to jest właśnie piękne. Można robić, co się żywnie podoba. Przydałoby się też zdobyć trochę węgla, który połączony z patykami tworzy pochodnie, które dają nam światło. Warto by było mieć oświetloną, nie wiem, kryjówkę. No, po prostu nie będą się, mogą się zespawnić też potwory w naszym mieszkaniu, jeśli go nie oświetlimy, więc przydałoby się wybrać się na przykład do tej jaskini i poszukać w niej węgla, gdyż w jaskiniach jest bardzo duże prawdopodobieństwo znalezienia takowego. O, tu jest węgiel. Wydobywamy go tak samo jak resztę przedmiotów i klocków. Mamy dwie kostki węgla. Myślę, że na razie nam to wystarczy. O, śnieg. Śnieg jest nawet fajny.
Dobrze, możemy ustawić nasz crafting table. Zrobić pochodnie. Robimy je tak. Teraz je ustawmy. Oświetlimy też przestrzeń wokół naszego domku, żeby nie podchodziły aż tak blisko potwory. Możemy także zrobić drzwi. No. Które możemy otwierać, klikając na nie. Tutaj. O. Jesteśmy bezpieczni, jeśli je zamkniemy. Możemy jeszcze powiększyć naszą skrytkę. No i teraz, gdy już mamy swoją kryjówkę, moglibyśmy, nie wiem, zebrać jeszcze trochę drewna, które nam się przyda w większości tworzonych przez nas przedmiotów. Jako iż wydobyliśmy kamień przy wykuwaniu tego, możemy stworzyć kamienną siekierkę, która jest o wiele lepsza i skuteczniejsza od drewnianej, gdyż jest o wiele wytrzymalsza i ścina drewno szybciej. Stworzymy ją o tak. No i wyruszmy ściąć trochę... O! To jest creeper. Najgorszy stwór, który może występować także w dzień. Nie wydaje żadnych odgłosów, a gdy do was podejdzie, wybucha, rozwalając dużą część naokół siebie klocków. Lepiej od niego uciec, bo nie mam zamiaru ginąć. Ucieknijmy od niego i wydobądźmy trochę drewna. Oprócz creepera występują także zombie, które po prostu podchodzą do ciebie i dotykiem cię atakują. To one nie są aż tak niebezpieczne. Są też szkielety, które strzelają z łuku i są dość niebezpieczne. I oba te stwory, gdy nastanie wschód słońca, zaczną się palić pod wpływem światła. Creepery nie zaczną się palić, więc można je też napotkać w dzień. Oprócz tego są też pająki, które w dzień stają się neutralne, zaś w noc są agresywne i atakują, po prostu podchodzą do ciebie i cię dotykając. No i z tych popularnych potworów to wszystko jest.
Tak, to wszystko z tych popularnych. No i kiedy już uzbroimy się w miecz, który też można stworzyć, pokażę wam niedługo jak, może w tym jeszcze odcinku, możemy wyruszać, żeby zabijać też potwory, z których wypadają przedmioty. Nam się przydadzą w innych narzędziach i przedmiotach. O, zachodzi słońce. Więc myślę, że dojdziemy do mojego mieszkania prowizorycznego i wtedy się pożegnamy. To będzie koniec pierwszego odcinka. Zastanowię się, co może być w kolejnym odcinku i myślę, że niedługo będzie on. Myślę, tak, tam jest moje mieszkanie. O. No niestety straciłem pół serduszka przez upadek z wysokości, ale to nic. Myślę, że to będzie teraz koniec naszego pierwszego odcinka z serii Minecraft.